Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmina. Od ostatniego odcinka spędziłem tutaj w grze około pół godziny, tak, pół godziny na szukanie jakichkolwiek tutaj informacjach o gulach i na szczęście udało mi się znaleźć. Znalazłem tutaj koło tych chat ze starą wieśniaczką rozmawiałem i za podarunek chyba jagody powiedziała mi o gulach. Wracamy teraz z krypty, ponieważ rozwaliłem trzech guli i tam zauważyłem, że te drzwi, które były zasypane, są odsypane, tak więc będzie można wrócić do krypty później, zobaczyć, co tam się czai w środku. No i z Abigail i z tymi roślinami, no to kupiłem te rośliny u zielarza koło karczmy, czyli tam, gdzie rozpoczynaliśmy tutaj to całe pierwszy epizod. No i teraz możemy wrócić do chaty Abigail i dać jej te kwiaty.
Czego chcesz?
Przyniosłem płatki białego mirtu.
Świetnie. Teraz przyrządzimy z nich miksturę.
Jak się ją robi?
Interesują cię wiedźmie tajemnice, co? Jeśli przyrzekniesz, że nikomu nie przekażesz tej wiedzy, zdradzę ci sekret.
Przyrzekam.
Słuchaj więc uważnie. Weź 2 uncje trupiego jadu. Zmieszaj je z garścią płatków białego mirtu. Wymów swoje imię w spak. Zakręć się 3 razy przez lewe ramię, spluń w ogień i wymieszaj ponownie.
Strasznie to skomplikowane.
Wiedziałam, że żaden mężczyzna nie zrozumie wiedźmiej magii. Daj mi chwilę na przygotowanie mikstury.
Do zobaczenia.
No i dobra, wiedźma obiecała przygotować miksturę, wrócę tu za jakiś czas. No to spoko, wrócimy za jakiś czas i mikstura będzie gotowa, a tymczasem pójdziemy tam do karczmy i zaniesiemy zadanie temu Kalksteinowi. To tędy w ogóle dobrze idziemy? Tak jest. Tędy, tędy. A tam jest jeszcze jakaś ścieżka. Aha, to tak naokoło prowadzi, dobra.
Bogowie, dodajcie cierpliwości.
No i już jesteśmy pod tutaj bramami tej karczmy. Tutaj trochę przypomina się twierdza Stronghold, nie? Ta gra.
Ciężka służba.
Dobra. No i tutaj od tego zielarza, tutaj był. Gdzie on jest? A no tak, pewnie zmienia. O, tu jest. Od tego zielarza kupiłem właśnie tego mirtu. A tu beczki, zobaczymy, co się w nich chowa. Mamy złoto, 70 złota i w sumie niepotrzebnie kupowałem te książki od Abigail, ponieważ tutaj przy zwiedzaniu ogólnie tej całej wioski znalazłem te same książki, tak więc
Co cię tu sprowadza?
<clears throat> pieniądze wyrzucone w błoto. No ale dobra.
Ponoć potrzebujesz krwi gula.
Masz ją?
Spokojnie. Najpierw zapłata.
Ta krew jest mi potrzebna do badań.
Dobra, zadanie zakończone, czyli zajebiście, mamy zadanie z głowy. To teraz jeszcze mamy utopce wybić. Berengara to później, Magistra to później, gra w kości. Dobra, tą grę w kości to sobie odpuścimy, bo raczej jakoś nie mam zamiaru w to grać. Jakoś, jeśli to byłby naprawdę poker karciany, no to wtedy okej. A tutaj mamy chyba nową postać, mamy Declan Leuwarden. A nie chciałem z nim gadać.
Zoltan.
Zostań tam, gdzie jesteś.
O.
Zdecydowałeś się?
A, bo on chce od nas jakieś zadanie, znaczy chce nam dać zadanie za 200 orenów, żebyśmy znaleźli jakiegoś jego znajomego chyba.
Umowa stoi.
Należy ci się kilka słów wyjaśnienia. Towarzysz mój chciał dostać się do Wyzimy, ominąć kwarantannę.
Dlaczego akurat jaskinia?
Słyszeliśmy, że kiedyś przemycano tamtędy towary, ale obawiam się, że to tylko plotki.
Zrobię co w mojej mocy.
Tylko uważaj. Mój towarzysz miał już do czynienia z potworami. Jeśli poległ, znaczy, że to nie przelewki.
No i dobra, mamy nowe zadanie. Brzemię przeszłości. Powinienem odnaleźć przyjaciela Leuwe w jaskini, a ta jaskinia jest tutaj. Czyli... Dobra, czyli mamy tak. Od tego Harena, żeby zabić utopców, chyba. Od Abigail, żeby do niej zaraz wrócić. No to w sumie do niej teraz pociśniemy, do Abigail. Do jaskini pójdziemy sobie później. Jak tutaj już zrobimy prawie wszystko, co będzie do zrobienia. Dobrze, bo słońce już zachodzi, a jak wiemy, utopce wychodzą tylko wieczorem.
Ale mnie suszy.
Tak więc idziemy teraz do Abigail. Czyli tędy już w sumie tutaj znam chyba rozkład tego całego miejsca bez używania mapy. No właśnie, tak myślałem, że to jest ten dom. Powinno być gotowe chyba. Czy dalej robi?
Mikstura jest już gotowa?
Tak. Alwin, wypij to. I żadnego marudzenia.
Gorzkie.
Mówiłam, żebyś nie marudził. A teraz mów.
Abigail, boję się. Dlaczego oni obdarli pieska ze skóry? Dlaczego go skrzywdzili? Piesek był dobry, nikomu nie zrobił nic złego. I ta dziewczynka z domu za wioską krzyczała. Tak strasznie, nieludzko jakoś.
Niegrzeczne dzieci! Znowu znęcaliście się nad szczeniakiem wiedźmy? Za karę nie dostaniecie dzisiaj kolacji! Płynie niewinna krew, bratnia krew. Śmiechy mężczyzn i krzyki kobiety. Złe twarze, wykrzywione alkoholem i pożądaniem. Rżnij ją, pokaż jej, że jesteś mężczyzną. Złoto, złoto splamione krwią. Rodzi się bestia. Śmierć, kara ostateczna. Kto na nią zasługuje? Kto jest winien? Kto umrze? Bestia już raz umarła. Nie boi się śmierci. Jest śmiercią. Jak chcesz pokonać ludzką podłość, łowco bestii? Mieczem? Ty, który umarłeś, a wciąż chodzisz pośród żywych. Powiedz mi, kto jest winien? Kto mnie wezwał?
Wystarczy! To się może źle skończyć. Abigail, przerwij trans.
Już. Na moc siedmiu sfer opuść to ciało, zaklinam cię, odejdź.
Chce mi się spać.
Alwin, do łóżka. Przed tobą był tu inny wiedźmin, Berengar. Zostawił te notatki. Może ci pomogą.
Dzięki. Bywaj.
Dobra, zajebiście, tak więc zadanie chyba wykonane, uaktualnione. Muszę iść do Wielebnego, aby przekazać mu informację o bestii, ale również dostaliśmy właśnie notatki Berengara. Brzemię przyszłości. Aha. Tajemnica Berengara, no. Aha, dobra, spoko. Okej, tak więc to zadanie już mamy wykonane. No to teraz co? Już powoli zachodzi słońce, więc musimy się udać do Wielebnego. <clears throat> No to ciśniemy do Wielebnego, żeby to zrobić. Nastanie już chyba noc powoli, tak więc później zajmiemy się utopcami. Aha, no to dobra, no to w sumie tam jest kawałek, no to widzę się z wami na miejscu. Okej, jesteśmy już tutaj w wiosce zaraz przed bramą, tak więc idziemy do Wielebnego właśnie.
Mów szybko.
No mówię, mówię.
Chciałbym się dostać do miasta, potrzebuję glejtu. Wiesz coś o tym, wielebny?
Glejt przysługuje tylko zakonnikom. Ale ja, jako kapłan wiecznego ognia, dostałem jeden na przechowanie.
Odstąpisz mi go?
Obcemu przybłędzie? Chyba cię rozum opuścił.
Wiem już, skąd wzięła się bestia.
Wiedźma ją sprowadziła?
Nie. Bestię sprowadziła ludzka niegodziwość. W wiosce musiało dojść do jakiejś zbrodni. Aby zabić bestię, będę musiał dokonać sprawiedliwego osądu tej sytuacji.
To ciekawa informacja. Kiedy owieczki błądzą, dobry pasterz musi nawrócić je na właściwą drogę. Inaczej pożre je wilk. Dowiem się wszystkiego i znajdę sposób, by zaradzić problemowi bestii. Muszę zebrać mieszkańców. Oto twoja nagroda, Wiedźminie. 200 orenów.
Dobra, czas zająć się sprawą salamandry. Powinienem wykonać pozostałe zadania. Dobra. No okej, którą mamy godzinę? 18:30, czyli trzeba będzie gdzieś sobie pomedytować do wieczora, aby po prostu stał się wieczór i żebyśmy mogli tutaj z tymi utopcami powalczyć w końcu. Tak więc ognisko mamy przed sobą, czyli doskonale. Pomedytujemy z 4 godziny. O! W końcu mogę tutaj coś porobić. Dobra. Czyli co tutaj się dzieje? Punkty, których używa się do kupowania zdolności i rozwoju umiejętności. Brązowe, poziom +1. Dobra. Aha, siła, czyli siłę możemy tak. Obrażenie, no jasne, że tak. Siła, dobra. Czas odpoczynku zwiększony. Dalej. Niewrażliwość na ból, obrażenia plus 25%, ale unik minus 50% i parowanie. Aha, i działa tylko wtedy, gdy Geralt jest pod wpływem alkoholu. Możemy poziom drugi, siła poziom drugi, a tutaj co jest? Obrażenia plus 50% działa tylko wtedy, gdy Geralt ma mniej niż 25% żywotności. I wymaga wypicie mutagenu. Dobra. Mamy teraz siłę poziom drugi, no to to na bank bierzemy. Żywotność plus 50, ale grubo. Garda, bierzemy to. Parowanie plus 10%, regeneracja żywotności plus 1 na sekundę, oczywiście, że bierzemy.
Bijatyka odblokowuje atak specjalny w walce na pięści. No dobra, weźmiemy to, przyda się. A trzeciego... Aha, już nie da się, ponieważ potrzebujemy srebrny talent. Dobra, zręczność. Poziom pierwszy, atak plus 5%, unik plus 5, odporność na oślepienie i podpalenie plus 5. Przyda się. Oprawianie już mamy. I drapieżnik też wymaga wypicie mutagenu, czyli to jakiś, nie wiem co to nam zrobi. Dobra, zręczność poziom drugi również weźmiemy. Bohater jest w stanie odbijać strzały, jeśli ma zdobyty miecz. Pięknie, zajebista sprawa, parowanie plus 10%. Odblokowuje wszystkie ciosy w walce wręcz, też się przyda. No i dobra, dalej wytrzymałość. Energia, regeneracja energii, jasne, że tak. Czas trwania upojenia alkoholowego minus 50% może być. Poziom drugi wytrzymałość. Pozwala korzystać z miejsc mocy 2 razy dziennie. Ok. Odporność na zatrucie plus 50% i regeneracja energii plus 25%. Mamy jeszcze 5 talentów. Inteligencja. Natężenie bazowe znaków. Odblokowuje drugi poziom znaków. No nie wiem. I tutaj właśnie te znaki. Stalowy silny. Aha, tutaj mamy te style. No to stalowy silny, dobra. Krwawienie plus 15%. Obrażenia plus 20%. Obrażenia plus 40%. Ale gdy Geralt ma mniej niż 15% życia. Drugi atak w sekwencji składający się z dwóch ciosów. Obrażenia ciosu, ale grubo. Dobra, to będzie fajne. I cięcie w tętnicę, miażdżący cios. Dobra, miażdżący cios. No i to wszystkie talenty w końcu udało się porozdzielać. Tak więc teraz możemy medytować, ale pomedytujemy 4 godziny. Rozpoczynamy medytację, tak więc Geralt jest dużo silniejszy teraz, tak więc nie powinno być żadnego problemu z utopcami. Dobra, wstajemy, już jest noc. No i idziemy na brzeg tutaj rzeki, aby spotkać się z utopcami. Dobra, a one tu w ogóle będą? Czy nie? Nie wiem, może was to trochę denerwować, że ja tak na ślepo ogólnie gram i tak dalej, no ale tu jest jedyna rzeka. Ale moim zdaniem taka gra jest z jednej strony fajna, ponieważ Gram tak jak no, większość graczy, że po prostu nie znam gry, ale słyszałem, że jest fajna, okej, zagram sobie, zobaczę. No i git. A nie jest tak, że na przykład o, już grałem w tą grę, na 100% ją przeszedłem i tak dalej. O, jest, dobra, są utopce. To tutaj pewnie szybki musimy sobie wziąć. A nie, silny. Dobra, użyjmy tutaj w grupie ten atak, ponieważ mamy trzech utopców koło siebie. I wszyscy padli pięknie. Dobra, teraz chyba tylko muszę coś z nich powyciągać. Muszczki, tak? O, tutaj hajsik nawet. Dobra, do Wielebnego po nagrodę, no to idziemy do Wielebnego. Aha, i do tego Harena też, tak? On też chciał coś z tymi utopcami od nas. Gdzie to jest? Muszę zabić utopce, które pojawiają się nocą na brzegu. No to przecież... Aha, w pobliżu paczek z towarami. No to zabiłem wszystkie. Czy jeszcze tutaj są jakieś? No nic więcej nie ma. O, jest jeszcze. No atak, nasz Wiedźminie. Dawaj, atakuj go. No teraz. Dobra, trochę sporo ich tu jest, tak więc znowu użyjmy tego ataku w grupie. Aha, dobra, zabiłem wszystko, mogę iść do Harena.
Kedmil Hafkaren.
Witajcie.
Nenduanes Vadgern. Nie damy się zastraszyć, Wiedźminie. Haren Brogg umówił się tu z nami. Mieliśmy handlować. Obiecał hawekarską specjalność.
Spokojnie, Haren nic o was nie mówił. Polowałem na utopce.
Wardel Nen. Wprawdzie nie jesteś Ensid, ale nie jesteś też plugawym Duan. Nie jesteś naszym wrogiem. Pozwól nam zabrać broń i rozstańmy się w zgodzie.
Towary należą do Harena. Przykro mi, Ensid, ale nie pozwolę wam dotknąć tych skrzyń.
Posłuchaj mnie uważnie, Vadgern. Jesteśmy częścią 20-osobowego komanda. Nasi bracia są chorzy i głodni. W tych skrzyniach jest jedzenie, lekarstwa i broń. Nie możemy sobie pozwolić na codzienne wycieczki pod mury Wyzimy.
Domyślam się, do czego zmierzasz.
Dobrze się domyślasz. My nie mamy wyboru, ale ty masz.
Dobra, co tu mamy zrobić?
No ale oni nie mogą sobie od tak wziąć towarów, tak? Pracuję dla Harena, będziecie musieli poszukać hawekarskiej specjalności gdzie indziej.
Pracuję dla Harena.
Chyba nie chcesz umierać za chciwego Duan. Przecież nie jesteś jednym z nich.
To nie ma znaczenia. Nie ruszycie skrzyń.
Zabijemy ciebie, a później Harena. To będzie lekcja dla innych zdrajców. Sparle!
Dobra, no to mamy walkę tutaj z tymi chłopami. No i teraz powinno być dużo lepiej, chociaż chyba... No, dobra. Bardzo słaby był.
Kurwiłeś mnie.
<laughs> Ty, podoba mi się naprawdę w tej grze, że oni tak się tutaj nie pierdolą z tym językiem. No właśnie. Jak od razu lepiej było? Dobra, zobaczmy. Mamy temerski miecz żelazny. O proszę, tutaj jeszcze mamy. Pięknie. Sztylet i szczątki. No to zobaczmy sobie te szczątki. No. Dobra, chyba nie mogę tych szczątek. A tutaj jeszcze, to ile ich w sumie jest, ej?
Ruszasz się jak mucha w smole.
Dobra, nocni goście, to już mamy za sobą. Dobra, zobaczmy tutaj szczątki. O właśnie, hajs. Składnik alchemiczny, no to się przyda. Tutaj też hajs. Tu mamy szczątki tych utopców. A to właśnie hajs jest w nich, to można pozbierać. Mamy 390. Dobra, na razie styka. No to idziemy do Harena z powrotem. Oddamy to zadanie. I do Wielebnego trzeba będzie ruszać. No dobra. Haren śpi, ale go obudzimy.
Zabiłem dla ciebie utopcę, a przy okazji spotkałem elfy.
Elfy? Jakie elfy? Nie, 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 nie znam żadnych elfów.
Spodziewali się ciebie. Kim były te elfy?
To Scoia'tael, wiewiórki, młodzi nieludzie walczący o wolność. Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam. Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, Wiedźminie. A przy okazji, co się stało z elfami?
Nie dogadaliśmy się.
Nie żyją.
Zabiłeś ich? Pewnie będą chcieli zgarnąć towary. Jak zjawi się reszta komanda, zwalimy winę na utopce.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę i opowieść o salamandrze.
Oto pieniądze. A jeśli chodzi o salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Zapytaj wielebnego. Jeśli o mnie chodzi, to nie mam nic przeciwko, żebyś ich załatwił.
Mój znajomy szuka pewnego krasnoluda, Huga, należącego do Scoia'tael.
Popytam. Może uda mi się dowiedzieć, co się z nim stało.
Dobra, mamy zadanie ukończone i pewnie też uaktualnione. Właśnie, ogon salamandry, muszę porozmawiać z Wielebnym, no to właśnie do niego teraz będziemy szli. No i dobra, już tutaj mamy prawie następny poziom. O, i utopce, proszę bardzo, siemano! To nie są jacyś wymagający przeciwnicy. Dobra, następnym razem przy nowych talentach będę musiał sobie poprawić ten właśnie szybki atak. Dobra, tu naokoło trzeba cisnąć. Ogólnie, kurde, nie za bardzo lubię noc w tej grze. I znowu bestia! No dobra, no to atakujmy ją. Ale zniknęła! A nie, nie, no zniknęła. No i dobra, już po bestii. Tu jeszcze utopce, ale z nimi to już mi się nie chce walczyć, nawet nie trzeba. Dobra, kolejny pies. No i noc ogólnie jest niebezpieczna, bo tutaj naprawdę atakuje nas cała gromada różnych stworów. Tak jak z tego wściekłego psa zaraz właśnie będzie ten Berserker? Coś takiego chyba. Dobra, Wielebny, wstawaj, mamy do ciebie dwie sprawy.
Odo i Haren mają już spokój z potworami. Oczyściłem też kryptę z guli dla Mikula.
Przyznam, że zrobiłeś na mnie wrażenie. Być może masz szansę w walce z salamandrą.
Żeby ich pokonać, muszę najpierw wiedzieć, gdzie się ukrywają.
Nic ci nie powiem, dopóki nie zabijesz bestii, Wiedźminie. To mój warunek.
Zrobiłem już wszystko, czego ode mnie oczekiwałeś. Gdzie jest kryjówka salamandry?
Przychodzisz w odpowiednim momencie. Idź do karczmy. Niedawno zajęli ją bandyci z salamandry. Ich kryjówka znajduje się w starym domu karczmarza. Olaf powinien mieć klucz. Wiedźminie.
Tak?
Nic. Niech wieczny ogień świeci nad twoją duszą.
Lepiej niech nikt nie wychodzi teraz z domu. Nie chciałbym, żeby ktoś postronny ucierpiał.
Dobra, czyli mamy kolejne zadanie uaktualnione. Muszę udać się teraz do karczmy, ale jeszcze tak rzucę okiem na te zadania, czy nic nie zostawiłem za sobą za bardzo. Muszę zgłosić się do Wielebnego po nagrodę. No to przecież jesteśmy u niego.
Słyszałem.
Owszem.
Oto do...
Nagroda jest twoja.
No dobra, mamy nagrodę, tak więc zadanie zakończone. 100 orenów dostaliśmy, bardzo fajnie. Nowy poziom. Git. I teraz tak, brzemię przeszłości, odnaleźć przyjaciela, aha, w tym, dobra, to zaraz. W pokera nie będę grał. Pozostałe zadania do karczmy. To jak już będziemy w Wyzimie, to też. Dobra. No to tak. No to w sumie w tym momencie, dobra, jeszcze tutaj mamy walkę. I w tym momencie zakończę odcinek, ponieważ w następnym zaczniemy sobie, polecimy tutaj do karczmy, do zajazdu. Jaskinia pod murami. Tam też może być ciekawie. Ale tak, polecimy tutaj do karczmy, zajmiemy się tutaj tą salamandrą całą i tak dalej. Później polecimy do jaskini i chyba będziemy gotowi, żeby wejść tutaj do miasta. Ale to będzie w następnym odcinku, a w tym, no to ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Siemano!